Hej, siemano ludzie, sobie z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, pykam sobie w FIFA i jak widzicie chcę sobie zrobić Özila. A tak w ogóle to jeżeli chcecie zagrać ze mną online, bo chcę zrobić serię, gdzie będę grał z moimi widzami, no to serdecznie zapraszam, Sebek80, Sebek80, wszystko razem, tak się nazywam, więc wysyłajcie zaproszenia. No i zrobię serię taką, gdzie będę grał z wami online. No i jeżeli ktoś chce się znaleźć na odcinku z FIFA 20, to serdecznie zapraszam. Oczywiście napiszę wam w opisie jeszcze raz, jak się nazywam. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o Özila, no to jak widzicie, o, już dwa zadania zrobiłem. No i jeszcze tutaj muszę strzelić 5 goli Niemcami. <coughs> Przepraszam. I jeszcze tutaj muszę zrobić asystuj piłkarzem maksymalnie 70 i 80. Podanie w trzech różnych wygranych w Rivals, no to jedno już zrobiłem. No i tutaj muszę jeszcze strzelić gola podcinką piłkarzem Premier League w dwóch różnych meczach Rivals. No i Mesut Özil będzie mój. Czy mi się to uda zrobić? No nie wiem, zobaczymy. Zostało mi jeszcze chyba tutaj 2 dni i 21 godzin. Może się uda, może się nie uda. Jak wiecie, bardzo lubię Özila i fajnie by było go zrobić. No, zobaczymy. W ogóle jak tu jest śmiesznie napisane podcinka a la Özil. No, tak trochę śmiesznie. Dobra, słuchajcie, a tak w ogóle to przyszła do mnie przesyłeczka dzisiaj, którą mam tutaj, więc ja już sobie idę tutaj na moje stanowisko pracy. Umieszczę Was tutaj na statywie. No i pewnie, jak już wiecie, po tytule, co tutaj w środku jest, więc słuchajcie, ja już sobie otworzyłem, żeby zobaczyć, bo szczerze mówiąc, to co było tutaj napisane na tej paczce, to nie wiedziałem. Myślałem, że to coś innego, wiecie. A tutaj niespodzianka. A tu niespodzianka, słuchajcie. Dostałem, jak widzicie, dwa numery. Najnowsze oczywiście, Super Zings. Super Zings, wow, jakie kredki dla Kubusia się przydadzą. <laughs> A czemu tutaj? A, bo tu są kredki, a tu jest magnes. Okej. Dobra, mamy dwa numery <clears throat> Super Zings. Oczywiście Agnieszka, bardzo Ci dziękuję za przesyłkę. Jest to seria trzecia, jest to numer już czwarty, który kosztuje 12,99. No i tutaj w jednym mamy kredki, w drugim mamy ten magnesik, no i oczywiście po jednej saszetce. Dobra, otworzymy, zobaczymy, co jest ciekawego w tym numerze. O, takie kredki to sobie zostawię. Kubuś jak podrośnie, to pewnie będzie mi rysował po ścianach, ale fajnie wyglądają w ogóle te kredki. Dobra, otworzymy sobie jeszcze ten drugi numer.
Łop. Tu mamy magnes. Taki jeden magnesik już był w ostatnim numerze. To już nie pamiętam, kto tam był, ale jest tutaj magnes, który wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jest kolorowy. Podoba mi się. Dobra, tą gazetkę sobie tutaj zostawimy na boczek. Mamy dwie saszetki, które sobie zaraz otworzymy. Przypominam, jest to oczywiście seria trzecia. Kredki, wszystko idzie na bok. No, w sumie źle to zrobiłem. Ok, czekajcie. Sebek się zamotał. Damy to na razie tu, a później sprawdzimy sobie, co jest w środku w saszetkach. Ale zobaczmy sobie, co mamy tutaj w gazecie. Tu oczywiście mamy pokazane produkty, które możecie sobie zakupić. No ja jeszcze muszę tutaj nadrobić, bo mam sporo rzeczy z Super Zingsami do nagrania. No i jest tutaj youtuber, którego, powiem Wam szczerze, bardzo lubię. Jest to, z tego co wiem, kuzyn Miss Agi, Paweł, który naprawdę jest <laughs> mega zarąbistym kolesiem. Lubię oglądać jego filmiki, ale dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie do gazetki, zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. Mamy oczywiście tutaj jakieś komiksy. Tak się zastanawiam, ciekawe ile serii będzie Super Zingsów. Co, tu w ogóle nie widzicie, a tu siedzi taki robaczek. No już nie siedzi. Dobra. Ciekawy jestem, czy w ogóle będzie mój Kubuś zbierał te Super Zingsy. A tak w ogóle to pozostało jeszcze niecałe 2 miesiące i Kubuś przyjdzie na świat. <laughs> Powiem wam szczerze, że kurczę, no nie... <laughs> A, dobra, nieważne. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle, co nie? Ktoś mi tam napisał, Sebek, jak ci się Kubuś urodzi, to już nic nie będziesz nagrywał. Oczywiście, że będę nagrywał. Nie bójcie się, Sebek będzie dalej z wami. Dobra, mamy tutaj jakiś Toybot. Drużyna Team Invincible. Tu mamy jakieś zabawy, gaz do dechy, Ironik. Możesz napisać w komentarzu, czy macie tą gazetkę. Tutaj mamy jakiś plakat. No i tutaj dalej mamy ta druga część plakatu, tylko ta z drugiej strony. Tu mamy jakiegoś Maxa. To jest taka skrzynka. Mam dla ciebie niespodziankę. Wow, ciekawa jaka niespodzianka. No i jak Kubuś oczywiście podrośnie, to będziemy coś razem nagrywać, żeby było wesoło. No i słuchajcie, i proszę bardzo, Paweł Malinowski.
Mamy tutaj Pawła, który jest <laughs> naprawdę mega zakręconym, fajnym człowiekiem. Lubię oglądać jego filmiki, naprawdę bardzo fajnie nagrywa i no, podoba mi się to. Zresztą gdyby nie Miss Aga, to pewnie bym nie wiedział, kto to jest Paweł. Paweł też nagrywał parę razy z Agą. Naprawdę bardzo, bardzo fajny youtuber. Polecam. Co jest? Coś mi tutaj trzeszczy. Polecam naprawdę, jeżeli ktoś z Was nie ogląda, to zapraszam. Naprawdę bardzo, bardzo pozytywny chłopak. Dalej mamy tutaj, co tutaj? Komiksy. Tu mamy Moji Pops. Tego nie otwieram, nie pokazuję, bo pewnie Was to nie interesuje. Lećmy dalej. Tutaj mamy jakieś prace. Może któraś z tych prac jest wasza. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu. Tu mamy jakiś fortepian i oczywiście koszyk, kosz. No i tak wygląda właśnie gazetka. Możesz napisać, którą byście woleli, czy tą z magnesem, czy tą z kredkami. Mamy tutaj trzy kolory. No ale dobra, zobaczmy sobie z ciekawości, co jest tutaj w środku. Może mi się trafi tutaj. No i patrzcie, znowu się nie przygotowałem i zapomniałem, kto tutaj jest głównym bohaterem, że tak powiem. Ale dobra, nieważne, możecie napisać w komentarzu. Sebek już jest stary, sklerozę ma, ale dobra, zobaczymy sobie na tym. Pewnie tutaj będzie pokazane. Mr. King. Tutaj Mr. King. Ultra rare, przepraszam. I tutaj te dwie figurki już trafiłem wcześniej. Tutaj Mr. Kinga, ciekawe, czy mi się uda go trafić. Tutaj mamy pokazane oczywiście postacie, jakie są jeszcze i tak samo tutaj z tyłu. Co to za misiu taki jeden bez oka? Czemu on taki jest biedny? No i dobra, zobaczmy, kogo ja dzisiaj tutaj trafiłem i co to jest. Plecak. No taki plecak to ja już miałem. Co to jest z tym fokusem tutaj dzisiaj? A w ogóle coś mu się stało z jednym okiem. Taki ma, nie wiem czemu, tak? Mamy plecak. Plecak taki do szkoły. Jest to oczywiście gościu zły, no bo widać po oczkach. Także mamy tutaj plecaczek. No i zobaczmy, co będzie w drugiej saszetce. A tutaj, moi drodzy, będzie pewnie dobry. No nie, też złoczyńca. Jest to, nie wiem kto. <laughs> Nie wiem, co to jest. Możecie napisać w komentarzu i też ma coś nie tak z okiem. Czemu mi się tutaj nie chce fokusować? Dobra, fokusuje się. Nie wiem, co mu się stało, ale i ma jeszcze taki język. <laughs> Nie no, naprawdę powiem wam, że no fajnie są zrobione te figurki.
Fajna akcja. Także słuchajcie, tak wygląda najnowszy numer. Jeżeli kogoś interesuje, to oczywiście zapraszam. Jest już on w sprzedaży. Tak mi się wydaje, ale na pewno jest. No i jeżeli chcecie sobie poczytać właśnie taki wywiad z Pawłem, no to sobie możecie poczytać. Może kiedyś ja będę w takiej gazecie, nie mam pojęcia, zobaczymy. Także słuchajcie, ja Was pozdrawiam serdecznie. Agnieszka, bardzo Ci dziękuję za przesyłkę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach i przypominam, jeżeli chcecie popykać sobie ze mną tutaj w FIFA 20 online, bo będę robił z tego serię, między innymi, gdzie będę grał właśnie z moimi widzami, no to zapraszam sebeq80, sebeq80 i na pewno sobie razem pogramy. A ja dalej będę tutaj próbował zdobyć Mesuta Özila. Czy go zdobędę? No to oczywiście dam Wam znać w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się i patrzcie, jaki on jest wystraszony. Czemu? Trzymajcie się. Pa, pa.